Piotrek, wczoraj mówiłeś, żeby tak oddać takie dwa skoki jak w kwalifikacjach i były takie?
No, przyznam, że wczorajszy był lepszy, ale, ale ciężko, cięż, ciężko właśnie takie, e, takie jak wczorajszy oddać, e, ale z tych, z tych dwóch też jestem zadowolony, bo to były takie dobre skoki. E, no w sumie, no dobre, bardzo dobre nawet skoki można by powiedzieć. E, no, <laughs> tak.
To jeden z najlepszych twoich występów tej zimy?
Nie. E, znaczy się... Skoki, skoki może były, były dobre w sumie i równe, e, ale właśnie tak, e, <laughs> tak, tak jak e, w nie, właśnie w tych niektórych konkursach, co tam zajmowałem szóste miejsce, to były te, był właśnie taki bardzo dobry i jeden taki właśnie jak ten z kwali wczoraj, także e, myślę, myślę, że myślę, że to nie był mój najlepszy start, ale, ale był bardzo fajny start, udany i, i miejsce, miejsce też zadowalające, bo w pierwszej dziesiątce, także z dzisiejszego konkursu jak najbardziej jestem zadowolony. No i z formy ogólnie, bo wszystkie skoki są, wszystkie skoki są w miarę takie powtarzalne, równe. Czasem, czasem się zdarzy właśnie taki, taki jak wczoraj w kwali, ale no, oby się tak częściej zdarzało. <laughs>
I co, czekasz już na konkurs w Oslo?
Nie. <laughs> Nie, trzeba pierwsze zajechać tam. E, zajechać, e, potem zakwalifikować się do konkursu. No i potem, <clears throat> potem wystartować. No, na, na pewno, na pewno jeszcze, e, jeszcze, no, no to można powiedzieć, że, że no, <laughs> no, no, <laughs> zakręciłem się tak.
No to dzięki, Piotrek, no i powodzenia w Oslo mimo wszystko.
No, dzięki, <laughs> dzięki.